Zostało to zrobione bez konsultacji ze społeczeństwem, a dla ludzi, którzy korzystają z komunikacji zbiorowej, jest to bardzo ważne, bo albo nie mają prawa jazdy, albo są młodociani, albo po prostu wygodniej im tą komunikacją zbiorową się poruszać.
A u nas jedna dziesiątczyna, jeden samochód chodzi, jeszcze go zlikwidować. Czy to nie jesteście ludźmi katolikami? Czy my jesteśmy innymi ludźmi jak wy? Czy my mamy inne serca, inne dusze? Czy inne dzieci?
Inne dzieci?
I propozycja tego rozkładu całkowicie dyskwalifikuje dojazd do dzieci do szkół, bo pasuje tylko jeden kurs dla dzieci, które zaczynają lekcję o 7:30. Dzieci, które rozpoczynają lekcję już o 8:20, czyli drugą lekcyjną, nie ma możliwości, bo autobus w Woli Kopcowej jest 8:18, czyli w Domaszowicach 8:28. I następna lekcja zaczyna się 9:10, autobus w Domaszowicach jest około 9:23. Proszę Państwa, czy my tym dokumentem to chcemy cofnąć mieszkańców Domaszowic, dzieci, te najmłodsze do czasów, nie wiem, średniowiecza? Czym te dzieci mają dojechać? Autobusem jakim?
Tu pani radna z Domaszowic na komisji budżetowej podnosiła ten problem i to jest bardzo poważna sprawa, ponieważ no, między innymi w Domaszowicach i w Woli Kopcowej będzie największy problem w tym względzie, ponieważ już jest zatłoczone są te autobusy przeważnie w godzinach rannych i w godzinach szczytu powrotów i dojazdów do pracy.
Poza tym, no jeśli coś zmieniamy, ja rozumiem potrzeby finansowe i ograniczania kosztów, wydatków i tak dalej, ale nie możemy tego robić kosztem najmłodszych. Tym bardziej, że dzieci najmłodsze jeżdżą z opiekunami. Opiekun musi wrócić do domu, przynajmniej powinien wrócić i po to dziecko jeszcze pojechać. Przy tym dokumencie jest to niemożliwe. Ja zadam pytanie, a jeśli w ogóle w Domaszowicach autobus się nie zatrzyma, rodzic co ma zrobić? Wezwać taryfę i przedstawić rachunek do urzędu gminy? Bo zapytam tu kogoś, no o której by wysłał dziecko na drugą godzinę lekcyjną? Czy autobusem o 6:40 na 8:20? No ja nie wiem, o której byście posłali Państwo swoje dzieci. Moje dzieci już są duże, nie jeżdżą, ale ja tu nie reprezentuję swoich interesów, tylko interesy ludzi, którzy mnie tu wybrali. I ja wiem, że to się nie może podobać, co ja tu przed sobą mam. Dziękuję.
Nie może być tak, żeby przykładowo, tak jak w tej chwili było 23 kursy, dziesiątki i 38 w sumie do Mąchocic, Zostało się tylko tych kursów, żeby nie skłamać, 14. 11 kursów autobusowych jest zabranych. Proszę zwrócić uwagę, że teraz już się te autobusy nie będą ganiać ze sobą, ale będzie niesamowity ścisk. W tej chwili jeżdżąc tym autobusem 38 w godzinach porannych, przy lotnisku Parcele w Masłowie już nie ma wolnych miejsc. Jadąc dalej, to jak pani tutaj radna poruszyła ten temat, ten autobus nie zabierze. Jest zapewnienie MZK, że tak jak pan powiedział, że zapewnione są autobusy przegubowe. Panie wójcie, idzie zima. Scholasteria jest drogą wąską, górzysty teren. Przegub tam będzie miał bardzo ciężko. Chcę podkreślić to, że w zimę nie będzie czasu na badania, na próby, na po prostu sprawdzanie, czy ewentualnie jakieś tam przymiarki. Staniemy przed faktem dokonanym, że naprawdę będziemy musieli uruchamiać, żeby coś, jakieś alternatywy ciągnąć, żeby wyciągnąć wnioski i dowieźć ludzi do Kielc. Nie
Prawda jest taka, że rzeczywiście jak tylko posypał śnieg, no jestem ze Scholasterii i to autobusy przegubowe miały poważny problem z wjazdem i ze zjazdem w stronę cmentarza. I to był rzeczywiście problem zawsze. Nie sporadycznie, tylko zawsze, bo one po prostu nie mają napędu chyba na tą ostatnią.
Mają, tylko że nie zmieniają
Ale tym bardziej, że tam przystanek jest, jak się skręca od
Natomiast autobusy widać, że zapewnią, tylko żeby...
To wasze dzieci, bo parę minut jedno od drugiego nie ma dostępu, a nasze dzieci gdzie? Przyjdzie noc, czy czwarta godzina, czy o czwartej. Mam córkę, o czwartej godzinie wstaje, o piątej pierwszym autobusem jedzie do pracy, już 35 lat pracuje. Czy ona nie powinna już skorzystać z tej dychy, co ona tyle się wychodziła, czy ja, czy inny, do Masłowa, do Dąbrowy? I dzisiaj w XXI wieku dostaliśmy tę dziesiątcynę i teraz nam ją odebrać. Jakie sumienie ma? Nie wiem. Panie wójcie, był pan już w naszych stronach, był pan na Ciekotach, był pan w Scholasterii, wie pan, jakie u nas są drogi. I teraz autobus 38 przedłuża, po co? Jest ta dycha, niech chodzi ta dycha.
Dziękuję pani bardzo. Proszę bardzo, panie wójcie.
Niech chodzi ta dycha. A przecież po co ją likwidować? Przecież my też mamy ludzi, my też mamy dzieci. Ja już jestem w podeszłym wieku, moi rówieśnicy też są młodzi, są do szkoły, na studia.
Przyjdzie noc, trzeba iść. Gdzie to dziecko pójdzie w nocy?
38 nie wyjdzie i gdzie teraz mamy iść?
38, gdzie wyjdzie 30?
Przegubowce dawać? Bez sensu.
Dojdzie do końca te 38, ten przegubowiec, gdzie on w zimie pójdzie, jak takie zakręty są, co samochód skręcić nie może. Tylko jedna dziesiątcina jest to ją zlikwidować, zabrać. To chyba nie katolicy jesteśmy, nie jednego Boga, nie jedne dzieci, jednej wiary.
A ja jeszcze chciałam powiedzieć, czy wójt kiedy jechał na drugą zmianę, ja na przykład mam drugą zmianę, ja nigdy nie mam czym do domu dojechać. PKS-ami, busami, tu z drugiej kończę 22. Czym ja mam do domu dojechać?
W związku z tym remontem drogi na terenie gminy Górno, droga ta została zamknięta i autobus linii 10 został puszczony od ulicy Sandomierskiej przez Domaszowice, Wolę Kopcową i dalej trasą docelową do Ciekot. Szanowni Państwo, ponieważ zdecydowana większość tych kursów pokrywała się z linią numer 38 i w ślad za zmianą kursu autobusu linii 10 Zakład Transportu Miejskiego przysłał nam pismo, w którym to piśmie informuje, że ze względu na tą zmianę trasy linii numer 38 wzrasta dotacja do budżetu gminy Kielce, bo to na tej zasadzie są przekazywane środki do Zakładu Transportu Miejskiego o 7500 zł miesięcznie. W skali roku to wynosi około 100 tysięcy złotych miesięcznie. My już w tym roku otrzymaliśmy pismo na początku miesiąca lipca, które nas obliguje do dotacji do gminy Kielce z tytułu komunikacji zbiorowej, komunikacji publicznej na kwotę 810 tysięcy złotych. Jesteśmy gminą, podkielecką gminą, która najwięcej płaci za komunikację publiczną. I proszę Państwa, ponieważ ta sytuacja jest przejściowa, bo ona związana jest, jak powiedziałem, z remontem, z czasowym remontem drogi, postanowiliśmy wyjść naprzeciw temu problemowi i nie uszczuplając ilości kursów, zmienić w ten sposób obsługę komunikacyjną mieszkańców, szczególnie części północnej naszej gminy, aby linię numer 38 wydłużyć od Mochocic Kapitulnych przez Mochocice Scholasteria do Brzezinek i do Ciekot, zawieszając na okres remontu linię numer 10.
W tej sprawie udaliśmy się z panem sekretarzem do Zakładu Transportu Miejskiego, gdzie dyskutowaliśmy wraz z zespołem kierowniczym tego przedsiębiorstwa i wstępnie ustaliliśmy pewien harmonogram i pewne zasady funkcjonowania komunikacji w tym okresie przejściowym. Oczywiście mając na względzie przede wszystkim zabezpieczenie możliwości korzystania z autobusów przez mieszkańców naszej gminy, ale mając na względzie również sytuację finansową, która to sytuacja zmusiła nas do pewnych na dzień dzisiejszy, proszę Państwa, projektowych rozwiązań. To nie są ostateczne rozwiązania, ale mówię, jeszcze analizujemy tą sytuację i być może, tak jak tutaj pani radna Chyb powiedziała, czy pan radny Pedrycz, czy Bawu, że dołożymy jakichś dodatkowych kursów tej linii 38, aby zwiększyć częstotliwość odjazdu, szczególnie w tych newralgicznych okresach rannych i popołudniowych, gdzie ludzie wracają ze szkół i z pracy. I na tym etapie, szanowni Państwo, jesteśmy na dzień dzisiejszy.
Rozkład jazdy, który jest teraz przygotowywany przez Zarząd Transportu Miejskiego, jest, można powiedzieć, miksem tych dwóch autobusów, to znaczy połączeniem i dziesiątki, i 38, żeby mniej więcej wcelować się w te godziny, które do tej pory były. W Mąkocicach Kapitulnych nie był zdjęty żaden autobus. Ja nie wiem, skąd pan radny ma 11 czy ileś tam zdjętych autobusów. Ja mówię o tym, że nadal 38 kursów jest tyle, nawet dołożonych jest bodajże dwa więcej niż było do tej pory, bo ja mam przed sobą stary rozkład 38 i mam nowy rozkład jazdy 38. Proszę Państwa, jeśli chodzi o te kursy, które pani radna powiedziała z Domaszowic, proszę Państwa, jeżeli nowy 38, który będzie jeździł do Ciekot, wyjeżdża, ja się odniosę do Woli Kopcowej do pętli, wyjeżdża o 5:02, a stary 38 też wyjeżdżał 5:02, nowy jest 6:08, a stary wyjeżdżał też 6:08. Jeśli nowy jest 6:40, a stary wyjeżdżał 6:42, nowy jest 8:18, stary wyjeżdżał 8:25. Jeśli...
A o 7 z minutami nie było starego?
Ale zaraz to zaraz wytłumaczę.
Nie, no właśnie o to mi chodzi. I tu w tym momencie zaczyna się problem.
Tak, ale ja dobrze, no to mamy tutaj jeden autobus oczywiście, ale ja zaraz wytłumaczę, o co chodzi.
24.
I wytłumaczę, o co chodzi. Kolejne autobusy, proszę Państwa, jak będziemy tak sprawdzać, one się dokładnie prawie zgadzają z tymi autobusami, które do tej pory jeździły, czyli 38 i dziesiątką. Bo jeżeli sprawdzimy dziesiątkę z kolei, że dziesiątka wyjeżdżała w okolicach 4:40 z Ciekot Zalewu, Państwo pamiętacie, nadal tak wyjeżdża. Jeśli wyjeżdżała dziesiątka o 5:40 czy ileś, nadal tak wyjeżdża. 5:50 bodajże. To są dosłownie minutowe, proszę Państwa, różnice. Natomiast jeśli chodzi o ten autobus 7:24, proszę Państwa, dwa zespoły kierowców obsługują linię autobusową. I teraz te zespoły muszą mieć odpowiednie przestoje, postoje czasu pracy, odpowiednio postoje takie, że mogli zjeść śniadanie. To wynika z przepisów kierowców pracy.
Ja to rozumiem, przepraszam, wejdę w słowo.
I teraz proszę zwrócić uwagę, i jeszcze wydłużamy też linię 38 do Ciekot. To autobus w żaden sposób nie wyrobi się, żeby po prostu wrócić na tą 7:24. Dlatego pojawił się problem z tą 7:24. Jeżeli, proszę Państwa, będzie taka decyzja Rady i stanowisko wójta, że trzeba dołożyć dodatkowy autobus, który by tylko dojeżdżał do Woli Kopcowej z powrotem bądź krócej, to być może tak. Natomiast nie jest on w stanie fizycznie zajechać tą samą brygadą do Ciekot i wrócić na 7:24, tak jak Pani tutaj zobaczy. Zwłaszcza, że ja dałem rozkład ten tak zwany roboczy, gdzie Pani ma między innymi postoje i te postoje no, wynikają z regulaminu pracy kierowców.
Panie sekretarzu, ja przepraszam, wejdę w słowo, bo ja chcę w tym momencie, cały czas podkreślam, dzieci z Domaszowic nie mają możliwości dojazdu na drugą i trzecią godzinę lekcyjną, bo autobus jest za późno w Domaszowicach.
Tak to wygląda. Natomiast jeszcze jedno tylko dodam.
I tu już sugerowałam.
Ale to jest który, bo wszystkie inne są tak samo.
No to jest tak, o 8:20 zaczyna się lekcja. Wcześniej był autobus w Domaszowicach 7:30 z minutami, tam 2, 3, nie wiem. I ten autobus wypadł.
Tak.
Wskakuje 8:18 autobus, no to cóż, jak lekcja zaczyna się 8:10.
Tak.
Więc żaden...
A był 8:25, okej. Mhm.
Był 7:25 w Woli Kopcowej, no później.
A tak, ale następny. Mówię o następnym.
A później następny autobus jest w Woli Kopcowej 7:13, więc około 7:20 jest w Domaszowicach. Przy czym 9:20, przepraszam. I około 9:20 jest w Domaszowicach, a lekcja zaczyna się 9:10.